I co mi się gapisz na poślady?
To mi się patrzysz tam poślady, chcesz w ryja, ciulu? No, widzu, jak nie chcesz w ryja, to subuj Tonego, bo tak to będziesz bity, kurde, na IEM-ie 2K16, także wiesz, będzie grubo, a nawet 2K13, 2K14. To były IEM-y. To były IEM-y w Katowicach, gościu, a teraz to nie ma już. Teraz to nie ma już IEM-ów. 19 zł chcę dla was wylosować. Przypominam, że każda łapka w górę to jest 10 groszy do kolejnego filmu i każdy komentarz to jest 10 groszy do każdego filmu, więc każdy teraz spamuje łapkami i komentarzami, żebyście wygrywali więcej siana w kolejnych filmach. Kolelelelelelele lol. Super film wariaciku, wariaciku. Zapraszam cię na potężny film, bo dzisiaj się kuźwa działo ostro. <laughs> Chyba cię pogięło, gościu. Chyba cię pogięło, gościu.
Zadupiaj tu na górę i rus! Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy. Co ty mi tu ciulu dujesz? Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap.com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu XTONY i odbierz bonus aż 35%. No teraz co to?
Siemano widzowie, witam serdecznie z tej strony xtony. Halo, halo, kurde, o tej porze każdy sobie 7 Daysa opiździelić może. Normalnie 7 Daysik będzie tutaj grany, nie ma co się tutaj załamywać widzowie, lecimy dzisiaj po koskę. 20% masz przy każdym doładowaniu z kodem promocyjnym xtony. No nie, no to jest niesamowite po prostu. Kiedy skrzynka Xtonego na Casehugu? Musicie im spamować na Facebooku, możemy zrobić taką akcję, reinkarnację. Macie zrobić koło Bobrito skrzynkę Xtonito. Xtonito L Xtony, skrzynka L Xtonito i będzie otwierane. Musicie im spamować, może zrobią. Jest jakaś mała szansa, że tutaj Picobello Magnifique będzie. No i co widzowie, lecimy kurde z Casehugiem. 167 zł dzisiaj przygotowane na ten film. Będziemy otwierać taką skrzynkę za dwie dychy. Zobaczymy, jak ona oddaje. W giveawayu jeszcze się nie zakończył giveaway. Glock 18 Shiny Body i normalnie Loki Loli. Mam 14 osób w konkursie, także zapraszam serdecznie, żebyście brali udział. No i co? Ja mógłbym zrobić wam drugi konkurs, ale na razie jest jeden za 60 zł, więc tak będziemy powoli sobie robić te konkursy, więc picobello. No i jedziemy z tematem. Ostatnio wbiliście eleganckie, kurde, łapeczki w górę, subujecie Tonego, to mi się podoba. Miałem zrobić live, oczywiście nie zrobiłem. No i co? No i jestem Tony, no to cały Tony, cały Tony. Bombiksa sobie otworzymy. 5 skrzyneczek za stówę. Bombix, pokaż mi swojego, kurde, tutaj farta w dzisiejszym filmie, bo ja chciałem trafić szybką kosę i zamykamy temacik, kończymy odcineczek i jest, kurde, Perpilosso. Perpelosso będzie, Perpelosso. 100 zł, Bombix razy 5, uwaga, kuźwa, i trafiamy w nim. Jaja se robi ta chyba, gościu. 67 zł mam jeszcze, czyli mogę jeszcze 3 skrzynki otworzyć Bombixa. Bombix, co ty mi tu ciulu dajesz?
Ja chcę skiny, ciulu pieruński. No, Bombix oddał tutaj, elegancko. 137 zł, tyle nam zostało. Zobaczymy, jak case battle nam pójdą. Bombix, mam nadzieję, że tutaj pokażesz, kurde, szefa totalnego, Bombix. Bombix, byku. Będziemy robić może pojedynczo na skrzyneczki. Normalnie. Bombixa sobie tu pykniemy. Zobaczymy na razie taka zwykła bitwa, klasyczna na dwie osoby. Niech dołączy jakiś szefitos. Zobaczymy, ile jest w ogóle osób na stronie. Ciasko, 3TBDG i git. O, nice, wygrał Tony. To mi się podoba, o to właśnie chodzi. Kopiujemy sobie taką bitewkę. Teraz będziemy robić underdoga na dwie osoby. No i git. I tak będziemy sobie zarabiać sianeczko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 12 miliardów tysięcy w ogóle itp. Itd. Chyba casehug wam się teraz podoba na kanale. Chyba tutaj Tony robi dymy, nie? Jedni piszą, że jestem popierdzielony, drudzy piszą, że jestem popierdzielony. Więc w sumie jest git chyba. O to właśnie chyba chodzi w życiu, żeby trochę tutaj poddymić. Więc ja jestem kulturalny ogólnie człowiek, bardzo kulturalny. Szefitos, nie? Wiecie, o co chodzi. 2500 online osób na stronie. Dawaj komuś graj ze mną, gościu, tutaj, no ja nie będę cię tutaj kurwa pierdolił, no. Dobra, gram z losowym botem, z botem nerdem, bo mnie się nie chce czekać na takie rzeczy tutaj. I standardowo bot nerd wygrywa ten odcineczek. Juhuhu! Ale zarobił sianka bot nerd i już tutaj pokazał dominację swoją na casehugu, więc git. O to chodzi, byku. Zróbmy sobie za 40 zł taką bitewkę, może dołączy do nas jakiś szefitos. I Norman Knife Marble Fade, bardzo ładny nożyk, bardzo ładny nożyk. Myślę, że tutaj by się taki nóż przydał nam w dzisiejszym filmie i byłoby naprawdę bombastycznie, bombisikos. Bombisikos by było, ale nie wiem, czy to się uda gościu majnowy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Widzowie, no ja nie wiem, ja nie wiem. Teraz muszę wam powiem dużo, dużo siana tutaj oszczędzać, bo tak jak mówiłem, ślub planuję, więc muszę tutaj jak najwięcej siana zaoszczędzić, żeby była kurde gruba impreza. Mam nadzieję, że widzowie wpadniecie na mój ślub i będziecie się dobrze bawić. Uuu, brat co trafił. Coś czuję rękawice. Boskie rękawice. O, ten Glock, co ja mam dla was do wygrania. Tutaj dla Tony'ego wjechał. Patrz, dwa razy Glock, nie wierzę. 95 zł, nice, lecimy, lecimy po koskę, widzę. Jest grubo, podwajamy staweczkę, zróbmy sobie 5 skrzyneczek. Oj, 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 oj. Klasikos dobrze wjeżdża, to zostawiamy na Klasikosu. Stóweczka, taka kurde tutaj skrzyneczka. Taka bitewka nas tu kosztuje, widzowie, więc będzie git. Także zapraszam wszystkich tutaj na ślub Tony'ego, już niedługo będzie. Możecie się tutaj zgłaszać, potwierdzać swoją obecność w komentarzach i normalnie będziemy chlać, bawić się do białego rana. Tak o! Świętować to niepowodzenie Tony'ego Jakby śmierć człowieka, tak? Śmierć człowieka, śmierć mężczyzny można jak najbardziej tutaj poszanować. No prawie jak pogrzeb, nie? Prawie stypa, gościu. No ale takie jest życie w Madrycie, mordo. Dobra, dawaj mi to, gościu, takie jakieś case batelki z klasycznym trybem. Nie, no teraz to przesadzili tutaj, przesadzili. No i co, wjeżdża ktoś i rozjeżdża Tonego, czy boicie się tak potężnego Jupitera tutaj? Fajna ta strona teraz się zrobiła tutaj. <laughs> Ha, ha, ha. Casehug. Casehug, siemano. 2500. Dobra, gram z losowym botem i pewnie przegramy tą bitwę, znając życie. Bo boty są mocne, ale Tony zaczyna grubo, tylko że ten też trafił grubego skina tutaj. No, co będzie droższe, co będzie droższe? Tony. Tony w Royalu trafił coś droższego. Ua, ua, lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczmy, jak to się zakończy. No, na razie lecimy grubo. Jest git. Jest kurde git, ale jeszcze wszystko się może wydarzyć. Jeszcze wszystko się może wydarzyć. Ja znam te boty nie od dziś. Uuu, mamy Royalka znowu dla Tonego. Czy dzisiaj będzie kosa? Hehehe, boy. Nice to meet you. Nice to meet you. 327 zł. Mamy już, panowie, 431 zł. No i o to chodzi, mordo, o to chodzi. Możemy sobie dać nawet z jakimś chyba ulepszonym trybem. Chociaż nie da się tutaj wybrać. A Joker może być za 445. O bracie malinowy. To możemy dodać 10 skrzynek. To będzie nas kosztować 200 zł. I spróbujemy po prostu z 10 skrzyneczek może zrobić coś tutaj. Dodamy po prostu jakąś inną skrzynkę. Special Force razy 3 to będzie 416 zł. I możemy zakończyć w taki sposób odcinek. Dajmy tego underdoga. Może teraz się pofarci, może się pofarci. Niech wbija jakiś zawodnik gruby tutaj do tej bitwy. Jedziemy z tematem. Damy mu, nie wiem, 10 sekund dosłownie. Jak nie, no to dodajemy losowego bota. Albo wybierzemy bota, tak, bo mówiliście, że bot isamu wygrywa wszystko. Bot isamu wygrywa wszystko, więc go dodamy. To więc go dodamy. Specjalne boty. Boty casehug, specjalne boty. Dodaję normalnie tego bota isamu i mam nadzieję, że w dzisiejszym filmie pokażemy, że wygramy z tym frajerino ze Szczecino, gościu. Z tym botem oczywiście, bo tak to wujaszek jest ogólnie spoko. Dobra, na razie tutaj dla Tonego. Na razie dla Tonego, ale nie ma jakichś takich wo, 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 wo. Zajaram se trochę, gościu. Uuu, brat co trafił. Pewnie będzie kosa. No a jak? 60 zł i wychodzi, kurde, na prowadzenie isamu. Isamu, bot isamu wychodzi na prowadzenie, ale jakie skrzynki czekają przed nami, brać.
Bracie, to można temat zamknąć tam pod koniec. Więc to się wszystko jeszcze dzisiaj okaże. Ja nie wierzę, widzę trzy niebieskie jeże. Bombix, pokaż mi tu coś dobrego. Czy wychodzimy chyba na prowadzenie? Nie, blisko, blisko, bardzo blisko. No nie, Royal znowu dla mnie. Może dacie jakiegoś Royala dla bota isamu. Co wy o tym myślicie? <laughs> Chyba cię pogięło, gościu. Chyba cię pogięło, gościu. Chyba mieliście rację, bot isamu jest do zajebania na tej stronie, gościu. No to są jaja jakieś, nie? Marble Fade'a se trafiam normalnie z botem isamu, nie? Marble Fade'a se trafiam z botem isamu. No nie wierzę, widzę, kurde, naprawdę trzy niebieskie jeże. O, jeszcze Royalek za 72 zł tutaj, to na pewno tutaj gruba kosa wleci na rejon. AWP za 200 zł. Nie no, super fantasticos. Widzę, że bot isamu jest po prostu nie do wygrania. No niestety, coś mi tutaj śmierdzi. Także pozdro 600 widzowie, no i wbijajcie do konkursu i jestem zdenerwowany w tym momencie. Elo!